Yo, siemanko! Z tej strony Ninja M. To jest mój pierwszy odcinek na nowym kanale, bo tamten y, kanał się no usunął. No i będziemy sobie grać w God Pizza, Great Pizza. Nowa gra. Nowa New Open. Pizzeria Alicante. To jest ta zła pizzeria. Zostawcie łapkę w górę i suba, dobijemy dwadzieścia, to będzie nowe zdjęcie. Kolejna pizzeria. Kolejna pizzeria. Próbujesz zająć moje terytorium. Czy w ogóle wiesz, co robisz? Nie. To oczywiście. Zobaczmy, jak robisz pizzę z sosem i serem. Sześć kawałków. Okej. Daj mi ciasto. Pierw sosik. Później ser. Pizzę tutaj. Ładnie ją wypieczmy. Wkładamy ją tu. Czy Alicante? Że smakuje mu super. To jest najgorsza pizza, jaką widziałem. Mhm. Nigdy nie będziesz mistrzem takim jak ja. Haha. Potrzebuję pizzy, ale daj sobie spokój z, ty z tym, z, z nakładaniem fantazyjnych dodatków. Tylko sos i ser. Okej. Sos i ser. Nie było mowy o, o niekrojeniu, więc... No więc... No. Wypieczmy ją jeszcze raz. Jak... No będzie zła, ale będzie yy, yy, pyszniejsza.
To łapka w górę dla mnie będzie y, korzaczka. To może być ta zła pizza. Doskonałość. Wow. Mm. Pizza z serem są świetne, ale by, aby dostać się do pierwszej ligi, będziesz musiał opanować mięso, a królem peklowanego mięsa jest zdecydowanie pepperoni. Zobaczmy jedną. Nie. Teraz to za późno. Czemu pepperoni? A poza tym ser i sos. Debiutancie. Sześć, okej. Tak, zobaczmy. Yy, teraz to za późno. Chcę pepperoni, a poza tym ser i sos. Debiutanci. Sześć równych kawałków. Nie chcę zobaczyć żadnego małego kawałka. Sos. Ser. Koniec peperonków. Piecz. Dobra, że, że za chwilę to sprawdzimy. Czy Alicante. Będziesz miał niedobrą pizzę dla ciebie, specjalnie niedobra. Proszę. Wow, to prawdziwa pizza. Mhm. Prawdziwa pizza. Uuu. I nigdy nie będziesz tak dobry jak ja. Ha, ha. <laughs> Wiedziałam. Cześć, czy mogę dostać pizzę pepperoni? Pizzę pepperoni? Okej. Ale... Tylko nie, nie wiem, czy chodziło mu pizzę pepperoni. Czyli dajmy mu tak mniej tego. Dobra, dajmy mu tego szerka więcej. Wypieczmy ją. Piecz się.
O nie. Świetnie. Dokładnie taką tego chciałem. Jesteś pod, pod wrażeniem. Nie spodziewałem się, że żółtodziób taki jak ty dokończy dzień. Zobaczmy, czy zarobiłeś na zapłacenie rachunek za światło. Okej. Hmm. Super reklama Harry Pottera. Super. Ale fajna reklama. Dzięki. Dobry. Dzień jeden. Zarobek na piwki. Żółte składniki. Całkowity zysk. osiemnaście tylko. Wiecie co? Kupmy kiełbaszę i pieczarki. U. Pizza News Network. Pizzeria nie ma w sobie słowa pizza i dlaczego ktoś jest temu winny? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Dzień dobry, dzisiaj jest twój szczęśliwy dzień. Przyjacielu, zostałeś wybrany, aby otrzymać jedno z opatentowanych przez piekarniki Owena wspomaganie pieca. Proszę, naciśnij przycisk na piekarniku, a pomoże ci to wypchnąć pizzę z zewnątrz. Bo, ponieważ jest to twój pierwszy rodzaj, rzekniemy się symbolicznej opłaty. Okej. Cześć. Co tu robisz? Zobaczmy. Hmm. Wezmę dobrze. Wezmę. Do, dobrze, wezmę jedną pizzę z pepperoni. Dziękuję. Przekrój ją na dwie połowy. Okej. Okay. Dobra, so, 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 sobie od razu tu dwie. Dobra. I z peperonką.
Dałem trochę dużo pepperoni. No, o, od razu idzie szyb, szybciej. Skróciłem na dwie połowy. Nie do końca doskonała, ale całkiem blisko. Oj. Potrzebuję pizzę, ale daj sobie spokój z nakładaniem dodatkowo tylko sos i ser. Hmm? Tylko chcesz sos i ser? Tylko sos i ser. Nie było mowy. To jest matematycznie idealna pizza. Dziękuję. Cześć, poproszę jedną pizzę. Racja, prawie zapomniałem, chcę pizzę z pepperoni. Sos, ser, pepperoni. Okej. Sos, ser, ile? Jedną pizzę. Mhm. Proszę, jedna pizza. Dzień dobiega końca. Mm, pyszne, dzięki za poświęcenie czasu, za pytanie i upewnij, upewnia się, że tu zamówienie. Szczęśliwy klient jeden. Dzień, już jesteśmy. Te reklamy mnie denerwują. Dzień dwa. Żar, użyte składniki, całkowity zysk. Yy, słabo. Naprawy. Ulepszenie.
Zawsze pokażę żół, w żółtym nakładania składników albo piec szybciej pizza. Tak na pewno. Następny dzień. Pizza News Network. Nowe wiadomości na temat pizzy. Brak nowych wiadomości z dzisiaj. Później. Dzień dobry, mam dla ciebie paczkę. Ktoś przysłał ci paczkę i dostarczam ci ją. Okej. Pozdrawiam, drogi piekarzu. Pozdrawiam od Światowego Stwu-, Stwa-, Stowarzyszenia Pizzy S S P. Chcemy przywitać się w cudownym świecie pizzy. Oto MyPad, który znajdziesz kilka wyzwań. Wy-, wykonaj je, aby zdobyć nagrodę, roz-, rozwijając firmę. Cieszysz się z poważaniem S S P. U. Osiągnięcia. Piekarz jeden. Podaj dziesięć pizz. Miłego dnia. Może zatrzymam się na pizzę. Lubię pizzę z pepperoni bez nabiału. Włóż ją do pieca dwa razy. Proszę, nie kładź sera na mojej pizzy. Na mojej pizzy. Pepperoni włóż ją do pieca dwa razy. Nie kładź sera na mojej pizzy. Okej. Okay. Yy, nie kładź sera na mojej Ko- pepperoni? Dajmy pieczarkę jedną. Jedna pieczarka to tylko jest. Dwie pieczarki mu dałam. Hmm. czterdzieści osiem, dwadzieścia siedem.
Proszę pizzę. Nie, dałem mu szerym. Mm, mogę dostać pizzę bez sera i sosu. Nie pocięta. Proszę. Chodzi mi o pizzę bez sera i sosu. Nie krój. Okej. Pizza bez sera i sosu. Bez sera i sosu. Bez sera i sosu? Sama pizza? A może jed- jednak nie. Może ją wezmę. Mogę ją już wziąć tu? No nie. Dodam jej zwykły placzek. Nie możesz sprzedawać pizzy, na której brakuje pepperoni. Nie mówiłaś o pepperoni. Osiągnięcia. W biznesie. Hmm, lubię pieczarki, ale też kiełbaski. Mogę dostać to i to? Okej. Pepperoni. Peperonki. I kiełbaski. O nie, nie pokroiłem. Nie, nie wystarczyją czy pieczarki? Nie mówiłaś o pieczarkach. Witaj, śmiertelniku. To ty musisz być odpowiedzialny za zagłuszanie mojego wieczornego lotu tym pysznym aromatem. Nie bój się. Przez następne kilka dni chciałbym, abyś przychodził do mojego zamku, że robić dla mnie pizzę i moich przyjaciół. Okej, chętnie zapłacimy ci monetami półksiężycowymi. Przydadzą ci się do kupienia tych upiornych gadżetów, które przywiozłem z domu. Witamy na polowaniu na potwory. Podczas Tegorocznej imprezy, powołania, polowania na potwory pomożesz Drakuli obsługiwać jego klientów. Im lepsze wyniki, tym le więcej otrzymasz nagród. Polowanie na potwory trwa, trwa czternaście dni od dwudziestego szóstego do ósmego. Wszyscy gracze, którzy ukończyli dzień trzeci, mają dostęp do wydarzenia. Że, że, zadanie, w, zadanie wydarzenia. Halloween jest dla, jest dla wszystkich, ale jako najlepszy piekarz masz trochę więcej pracy. Każdego dnia będziesz otrzymywać nowe zadania aplikacji wymienionej na MyPad. Obsłuż każdego przerażonego gościa, aby otrzymać monety półksiężycowe. Co dwadzieścia cztery godziny w czasie rzeczywistym otrzymasz nowe zadanie. Trwające zadania odrzucone. Gości specjalni. Nie widujesz ich zbyt często, ale na pewno ich zapamiętasz. Każdego dnia w zamknięciu obsłużysz dwóch gości specjalnych w zamku Drakuli. Możesz obsłużyć do czterech, do czterech gości w rzeczywistym. Sprawdź ikonę wydarzenia, aby śledzić swoje postępy. Goście specjalni pojawią się tylko w zamku Drakuli. Zostaniesz teleportowany do zamku Drakuli. Nie martw się, wszystko chcemy to twoja pizza, ale nie twoja dusza. Przypomnij na razie. O Jezu! Uff. Może w to nie uwierzysz, ale liceum byłem chudszy. Mogę dostać wegańską pizzę jako część mojej nowej diety. Wegańska. Uuu, mam dużo składników. A to też to się czymś różni? Tak. Wegańska. Sos pesto to na pewno będzie sos pesto. Cebulka. Oliwki. Bakłaża, bakłażano. Bazylia na pewno. To jest szynka, to jest ananas, to jest anchos. Kimchi anchos.
Troszkę. Ten piec bardzo szy szy szybko chodzi, chociaż jest zepsuty. Ty głupku, jak jedzenie... Ty głupku, tak jak jedzenie tej paskudnej rzeczy powinno mi pomóc. Co ty sam jesteś głupek. Historia, okej. Zjadłem te rzeczy wyskakujące z ziemi wokół mojego grobu. Były świetne na pizzy. Proszę, nie pamiętam, jak nazywają się te białe rzeczy. Mój mózg jest jak papka. Okej. Czyli z pieczarkami. Czyli zwyczajny sos. Pomidorowy. Ch- ch- chyba ser też. No dużo pieczarek. I coś jest jeszcze białego. To, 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 to jest trochę białe. Ale to będzie złe. Mi już. To nie było kulinarne doświadczenie, dla którego wstałem z grobu, okej? Koniec, więc to będzie do następnego. Pa.